To było dla mnie zawsze ważne miejsce. Korczyn to mała wieś położona w górach Beskidu Niskiego, gdzie urodziła się moja matka. Spędzaliśmy tam każde lato u babci i dziadka, którzy prowadzili gospodarstwo agroturystyczne. Po wielu latach postanowiłem odwiedzić to miejsce po raz pierwszy samodzielnie. Po dotarciu na miejsce poczułem, jakby czas stanął w miejscu. Domek babci i dziadka wyglądał dokładnie tak samo jak kiedyś. Wszystko było takie samo, drzewa, krzaki, a nawet zapach. Przypomniały mi się wspomnienia z dzieciństwa, gdy bawiłem się z kuzynami w ogrodzie, zbierałem owoce z sadu i pomagałem dziadkowi przy hodowli zwierząt. Cześć, pani Jadziu, powitałem babcię, którą zastałem w kuchni. Ojej, Kuba! Nie przypuszczałam, że tu przyjedziesz. Jak ci minęło? Bardzo dobrze. Chciałem po prostu zobaczyć to miejsce jeszcze raz. Oczywiście, że tak. Cieszę się, że przyjechałeś. Masz wolne mieszkanie? Tak, mam. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. Skądże znowu? Zawsze miło widzieć wnuka. A co u was w mieście? Jak ci idzie w pracy? Całkiem dobrze. Już od kilku lat jestem dyrektorem w firmie. O, to świetnie. Cieszę się, że ci idzie tak dobrze. Kilka godzin później postanowiłem odwiedzić swego najlepszego przyjaciela z dzieciństwa, Krzyśka. Jego dom znajdował się po drugiej stronie wsi, niedaleko lasu. Wyszło na to, że Krzyśka już nie było w domu, ale jego matka, pani Agnieszka, bardzo się ucieszyła na mój widok. Cześć, pani Agnieszko. Czy Krzyśka jest w domu? Niestety, wyjechał do Krakowa na studia. Ale pewnie już niedługo będzie. Chcesz wejść i zrobić sobie herbatę? Dzięki, bardzo chętnie. Usiedliśmy w kuchni i zaczęliśmy rozmawiać o tym, co u nas słychać. A co u ciebie słychać, Kuba? Zapytała mnie pani Agnieszka. Całkiem dobrze. Pracuję w firmie jako dyrektor. O, to świetnie. Cieszę się, że ci się dobrze wiedzie. A jak tam twoja mama? Dzięki, mama ma się dobrze. Dzisiaj postanowiłem odwiedzić także jej rodzinny dom, żeby zobaczyć, gdzie dorastała i może odnaleźć jakieś ślady z przeszłości. Po drodze do domu matki zastanawiałem się, jak to miejsce będzie wyglądać po tylu latach. Dom znajdował się na obrzeżach wsi, niedaleko lasu. Zawsze wzbudzał moją ciekawość, ale nigdy nie miałem okazji zobaczyć go od środka. Zapukałem do drzwi i po chwili otworzyła mi kobieta w średnim wieku. Cześć, jestem Kuba, syn Doroty, powiedziałem.
O, witaj Kuba. Jestem Jolanta, nowa właścicielka tego domu. Co cię tu przyniosło? Chciałem zobaczyć to miejsce, w którym dorastała moja mama. Czy mogę wejść i zobaczyć dom od środka? Oczywiście, wejdź. Jestem ciekawa, co cię tu tak przyciągnęło. Weszliśmy do domu i zobaczyłem, że wiele się zmieniło. Kuchnia została zmodernizowana, ściany pomalowane na nowo, a w salonie pojawiły się nowe meble. Jednak mimo wszystko, zauważyłem, że wiele rzeczy pozostało bez zmian. Czy możesz mi pokazać pokój, w którym mieszkała moja mama? Zapytałem. Oczywiście, chodź za mną. Poprowadziła mnie do pokoju na piętrze, który był już bardziej zbliżony do tego, co pamiętałem. Na ścianach wisiały stare fotografie, a na szafie stał stary kuferek. Wszystko pozostało takie samo, powiedziałem. Tak, odkąd tu zamieszkaliśmy, nie zmieniliśmy zbyt wiele. Ale co cię tu tak przyciągnęło, Kuba? Chciałem zobaczyć, skąd pochodzi moja mama i może odnaleźć jakieś ślady z przeszłości. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Oczywiście, że nie. Cieszę się, że jesteś tu. Możesz zawsze przyjść i zwiedzić ten dom. Po opuszczeniu domu matki poczułem się lekko zdenerwowany. Nie wiedziałem, co opowiedzieć, gdy zobaczę ją po tylu latach. Po kilku minutach spaceru doszedłem do jej mieszkania w centrum wsi. Cześć, mama, powiedziałem, gdy otworzyła mi drzwi. O, Kuba! Co cię tu przyniosło? Zapytała z uśmiechem. Chciałem zobaczyć to miejsce, w którym dorastałaś i odnaleźć jakieś ślady z przeszłości, odpowiedziałem. O, to miło. Chodź, usiądźmy na kanapie i porozmawiajmy, powiedziała, prowadząc mnie do salonu. Usiedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać o tym, co u mnie słychać, o mojej pracy i planach na przyszłość. Potem zapytała mnie, co mnie tak bardzo przyciągnęło do Korczyna. Po prostu chciałem zobaczyć to miejsce jeszcze raz i odnaleźć jakieś ślady z przeszłości, powiedziałem. A czy udało ci się coś znaleźć? Tak, odwiedziłem dom, w którym dorastałaś i zobaczyłem, jak to miejsce się zmieniło. Ale zauważyłem, że wiele rzeczy pozostało bez zmian. To miło, że udało ci się to zrobić, powiedziała mama. Mam nadzieję, że ta wizyta była dla ciebie ważna. Tak, była, odpowiedziałem. Następnego dnia postanowiłem zrobić sobie spacer po wsi i zobaczyć, co się zmieniło od czasu, kiedy tu byłem ostatnio.
Wędrowałem przez pola, mijając stare domy i zagrody, z którymi związane były moje wspomnienia. Po pewnym czasie dotarłem do cmentarza, gdzie zobaczyłem groby moich przodków. Zastanawiałem się, jakie historie kryją się za ich życiem, jakie trudności przeszli i co ich motywowało. Czułem, że chcę odkryć więcej o swoich korzeniach. Zdecydowałem się skontaktować z miejscowym historykiem, który miał wiele informacji na temat wsi i jej mieszkańców. Umówiłem się z nim na spotkanie w lokalnej kawiarni, gdzie rozmawialiśmy przez kilka godzin. Opowiadał mi o historii wsi, o ważnych wydarzeniach, które miały tu miejsce, o ludziach, którzy ją tworzyli i o kulturze, która tam panowała. Dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy, które pomogły mi zrozumieć moje korzenie i związek z tym miejscem. Po rozmowie z historykiem poczułem, że muszę wrócić do domu matki i zrobić dokładniejsze przeszukanie jej pokoju. Wiedziałem, że gdzieś tam musi być jakaś tajemnica, którą ukrywała przed mną. Po powrocie do domu zacząłem szukać po pokoju, przeszukując każdy kąt. W końcu, gdy już myślałem, że nic nie znajdę, natknąłem się na stary zeszyt, ukryty w szufladzie biurka. Był to stary zeszyt z wyblakłymi kartkami i zapłamionymi stronami. Przeglądając go, zdałem sobie sprawę, że jest to zeszyt z pamiętnika mojej matki. Zacząłem czytać uważnie, poszukując jakiejś wskazówki, która pomogłaby mi zrozumieć tajemnicę, którą skrywała. Po kilku godzinach czytania natknąłem się na dziwny wpis, który przykuł moją uwagę. W ciągu ostatnich kilku lat odwiedził mnie mężczyzna, który twierdził, że jest moim synem. Nie mogłam uwierzyć w to, co mówił, ale jednocześnie odczuwałam dziwną nutkę nadziei. Jednakże nigdy nie ujawniłam mu prawdy, bo nie chciałam niszczyć jego szczęścia i dobrego samopoczucia. Przeczytałem ten wpis kilka razy, próbując zrozumieć, o co chodzi. Nigdy nie słyszałem o żadnym mężczyźnie, który twierdziłby, że jest moim bratem. Czyżby moja matka miała jeszcze jedno dziecko? Przestraszyłem się myśli, że mój cały świat może zostać zachwiany przez tę tajemnicę. Nie mogłem przestać myśleć o tym, że może mieć brata, o którym nigdy nie wiedziałem. Zdecydowałem się działać i dowiedzieć się więcej o tej tajemnicy. Zacząłem szukać w internecie, przeszukując różne bazy danych i rejestry. Po kilku dniach udało mi się znaleźć informację o mężczyźnie, który mógłby być moim bratem. Nazywał się Marcin i mieszkał w Warszawie. Zdecydowałem się napisać do niego, wyjaśniając sytuację i pytając, czy mógłby spotkać się ze mną. Po kilku dniach otrzymałem odpowiedź od nieznajomego. Nie mogę uwierzyć, że istnieje jeszcze ktoś, kto wie o moim istnieniu. Tak, jestem twoim bratem. Chętnie się spotkamy i porozmawiamy. Proponuję, że spotkamy się w Warszawie w sobotę. W sobotę pojechałem do Warszawy, by spotkać się z Marcinem.
Nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale był to jeden z najważniejszych momentów w moim życiu. Spotkaliśmy się w kawiarni, gdzie Marcin już czekał na mnie. Arduino. Cześć, jestem Kuba, powiedziałem, podchodząc do niego. Cześć, Kuba. Witaj, odpowiedział Marcin, uśmiechając się do mnie. Usiedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać. Marcin opowiedział mi o swoim życiu, o tym, jak długo szukał swojej biologicznej rodziny i o tym, jak to było dla niego, kiedy dowiedział się, że ma brata. Również ja opowiedziałem mu o sobie, o moim dzieciństwie w Korczynie i o tym, jak odkryłem tajemnicę, która doprowadziła mnie do niego. Czułem, że jesteśmy bardzo podobni do siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Nie mogę uwierzyć, że znalazłem brata, powiedział Marcin. Ja też, odpowiedziałem. To takie dziwne, że przez tyle lat byliśmy obok siebie, a nie wiedzieliśmy o tym. Tak, to naprawdę niesamowite, odpowiedział Marcin. Cieszę się, że nasze drogi się skrzyżowały. Po spotkaniu z Marcinem poczułem się lepiej. Znalazłem brata, o którym nigdy nie wiedziałem i wiedziałem, że muszę podjąć nowe kroki, by zbudować naszą relację na nowo. Razem zdecydowaliśmy, że zaczniemy spotykać się regularnie, by lepiej się poznać i spędzić czas razem. Również zdecydowałem się pozostać w Korczynie na dłużej. Praca i życie w mieście stało się dla mnie coraz mniej ważne, a związek z moimi korzeniami i rodziną zaczynał nabierać większego znaczenia. Postanowiłem więc, że opuszczę swoją pracę i zacznę nowe życie w Korczynie, prowadząc gospodarstwo agroturystyczne razem z babcią i dziadkiem. Zacząłem pracować na gospodarstwie agroturystycznym, pomagając dziadkowi w hodowli zwierząt i uprawie roślin. Było to zupełnie inne życie, ale jednocześnie wspaniałe i pełne wyzwań. Poczułem, że to jest właśnie to, czego potrzebowałem w swoim życiu, bliskość z naturą, życie na wsi i kontakt z ludźmi. Moje kontakty z rodziną i z Marcinem zaczynały nabierać coraz większego znaczenia. Spotykaliśmy się regularnie, rozmawialiśmy i odkrywaliśmy nowe rzeczy o sobie nawzajem. Czułem, że znalazłem swoje miejsce na świecie i że moje życie nabrało nowego sensu. Zakończyła się moja przygoda, która zaczęła się od odwiedzenia Korczyna i poszukiwania swoich korzeni. Odkrycie tajemnicy i odnalezienie brata były dla mnie bardzo ważnymi momentami w moim życiu. Zdecydowanie postanowiłem pozostać w Korczynie i prowadzić gospodarstwo agroturystyczne, co okazało się dla mnie idealnym rozwiązaniem. Dzięki tej przygodzie poznałem wiele wspaniałych ludzi i odkryłem nowe aspekty swojej osobowości. Czułem, że odnalazłem swoje miejsce na świecie i że jestem szczęśliwy. Odkrycie swoich korzeni pozwoliło mi lepiej zrozumieć, kim jestem i skąd pochodzę, a odnalezienie brata dało mi nową rodzinę i kogoś, kto zawsze będzie przy mnie. Moja przygoda w Korczynie była dla mnie ważnym etapem w moim życiu i na pewno na zawsze pozostanie w mojej pamięci.